Hej, tu Kopytko Kłusik i witam Was w kolejnym odcinku z serii Szalone Kucyki. I dzisiaj jestem od razu na ujeżdżalni, ze względu na to, że zdążyłam już być z Germanem dzisiaj w terenie. I dzisiaj pokażę Wam, jak stępować na koniu pod koniec jazdy. Więc teraz idę po Germana, którego już szczerze mówiąc trosz, troszkę występowałam, żeby go zatrzymać. I pokażę Wam, jak stępować na koniu. Teraz zaczniemy stępować pod koniec jazdy. Oczywiście najpierw muszę sobie przyprowadzić Germana, bo na czas, kiedy nagrywałam ten początek, musiałam go sobie przywiązać. Więc muszę go teraz przyprowadzić. I od razu mówię, że rozgrzewka musi być codziennie, nie rozgrzewka, tylko jazda końcowa musi być codziennie, po każdej jeździe stępowanie minimum dziesięć piętnaście minut. I nie może być tak, że a raz sobie zrobię coś takiego, a raz nie. Tylko musi być po każdej jeździe obowiązkowo minimum dziesięć minut stępa. Więc jestem już na Germanie. Wodze sobie trzymamy delikatnie, leciutko, niech nawet zwisają. Co tam, dlaczego nie? Koń ma się rozluźnić. Tutaj, tutaj zatrzymałam Germana, bo będziemy popręg e, poluźniać. Ja to robię zwykle o dwie dziurki. Powinno Wam też wystarczyć, bo skoro już wstępujemy, to dlaczego go powoli nie odzwyczajać od popręgu? O, oczywiście German musiał mi przesunąć tableta swoim pyszczkiem. <laughs> Tak, idziemy. Można tak samo robić wolty i ósemki, ale nie tak jakoś specjalnie dużo, jak jest na normalnej jeździe w czasie treningu, bo stęp końcowy służy do tego, żeby konia rozluźnić, żeby on się nam uspokoił i tak dalej. Jak widać, już sobie wsiadłam. Ładna pogoda była <laughs> w terenie. Można sobie wyciągnąć nogi ze strzemion, tak jak ja to tutaj zrobiłam. I pewnie od razu będzie, że mam za krótkie strzemiona. Otóż nie mam ich za krótkich wcale, bo w tym siodle te strzemiona są dla mnie najwygodniejsze. Przyzwyczaiłam się teraz do tych strzemion, jak mam w tym siodle, bo jak skaczę, jest mi w nich wygodnie i ogólnie dawać mi łydę w nich jest wygodnie. No po prostu jest mi najwygodniej, jak chyba może być.
E, oczywiście się ruszam na lewo i na prawo, ale to tylko dlatego, że mam siodło e, poluzowane. Ja normalnie e, się oczywiście tak nie ruszam. Można też do konia od razu mówić, głaskać, kto je, e, głaskać go jak kto woli. I bardzo polecam też ogólnie prowadzenie konia, że siadacie i go po prostu prowadzicie w kółkach. Bardzo to jest miłe, koń to bardzo lubi. Na przykład Germa to to uwielbia, jego ulubione zajęcie, chodzenie sobie ze mną. Często też rozbieram mu siodło, o czym będzie w następnym odcinku. I czyszczę go, czy idę i czyszczę go, co mu się bardzo podoba. I o czyszczeniu też będzie w kolejnym odcinku i ogólnie o wszystkim, o wszystkim tam pod koniec jazdy. I jeszcze Wam dodam zdjęcia po czyszczeniu Germana, miejsca po czyszczeniu Germana, bo <laughs> to, co się tam działo, to było po prostu okropne. To dzięki za oglądanie, cześć i pa!